The heat just makes me feel sick sometimes, like I can't catch my breath.
Przez upał często czuję się źle. Nie mogę złapać oddechu. Przenośny klimatyzator Fast Cooler Pro schładza mój salon.
But Fast Cooler Pro cools down my living room and is just wonderful.
Jest cudowny. Kiedy gotuję, Fast Cooler Pro zawsze stoi obok mnie.
In the kitchen, I always make sure to have my Fast Cooler Pro on the counter next to me. It keeps me cool and comfortable.
Zapewnia mi komfortowy chłód.
I love it.
Uwielbiam go.
Our air conditioner broke down, and we just didn't have the money to replace it.
Nasz klimatyzator się zepsuł i nie mieliśmy pieniędzy, aby kupić nowy.
We got ourselves a StarLife Fast Cooler Pro, and it works in every room, no matter where we are.
Zamówiliśmy StarLife Fast Cooler Pro. Niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, zapewnia nam chłodne i przyjemne powietrze.
It gets the air cool, and it stays cool.
Fast Cooler Pro H P jest niewielkich rozmiarów, jest bardzo lekki, a w środku znajduje się zbiornik na czterysta pięćdziesiąt mililitrów wody. I tutaj prawie pół litra.
Czyli prawie pół litra wchodzi.
I to też jest bardzo wyjątkowe i odróżnia Fast Cooler Pro H P od innych produktów dostępnych na rynku, że pojemnik można wyjąć, nalać do niego wody i włożyć na przykład do lodówki. I wtedy mamy pewność, że to powietrze będzie naprawdę ch-, jeszcze ch-, tak, będzie, mm, jeszcze chłodniejsze.
Mhm. Jeszcze chłodniejszy.
Potem wystarczy włożyć i zamknąć. Można postawić go w sypialni, przy łóżku. Można postawić go przy kanapie w salonie, na biurku, kiedy pracujemy na przykład przy laptopie. Świetnie sprawdzi się również dla majsterkowiczów, na przykład w garażu, a także w pokoju dziecięcym, ponieważ nie dość, że Fast Cooler Pro H P chłodzi, nawilża, to też oczyszcza powietrze, dlatego swobodnie może być używany również przez alergików, a jest na tyle lekki, mm, i poręczny, że zmieści się, e, naprawdę w, w każdym miejscu i w porównaniu z wentylatorami czy takimi dużymi wiatrakami naprawdę, e, jest ogromna różnica, a przy tym jest bardzo efektywny. Efektywny, ale energooszczędny. W porównaniu właśnie z wiatrakami możemy powiedzieć, że zużywa około dziesięć do dwudziestu razy mniej prądu, a przy tym potrzeba tylko czterysta pięćdziesiąt mililitrów wody do tego, aby to powietrze było schłodzone, oczyszczone i nawilżone.
Prawdziwy hit tego sezonu. Najnowsza, ulepszona wersja Fast Cooler Pro H P. Chłodzi, nawilża i oczyszcza. Zapewnia większą moc chłodzenia i dłuższy czas działania, nawet dwadzieścia godzin. Jest lekki i kompaktowy. Używaj go w salonie, sypialni, kuchni i pokoju dziecięcym. Zabierz do pracy czy na działkę. Wejdź na w w w kropka t v okazje kropka p l. Skorzystaj z tej gorącej oferty już dziś. Zamów swój energooszczędny i ekologiczny klimatyzator przenośny trzy w jednym Fast Cooler Pro H P.